Siema, ziomki, ziomale, witam XaNToRa na kanale w grze Wiejskie Życie nad Morzem. W jednej z części aktualizacji 29 lipiec 2021, czyli będę robił powiększenia. No i mamy tutaj dostępne taki dużo, dużo, dużo pasków powiększenia. Ja miałem oczywiście zrobione wszystkie dostępne powiększenia z poprzedniej aktualizacji. No i teraz będę robił kolejne powiększenia. Będę jechał od góry, od prawej strony, później w lewo. Pierwsze powiększenie. Dobrze, klapki z alpaką. Muszę sobie zrobić. Na szczęście wszystkie maszyny mam odblokowane, tak więc mogę sobie to po prostu dać pięknie. I jak to się robiło? A tutaj młotek się przesuwało. Pyk, pięknie. Jedno powiększenie zrobione. Jedziemy z następnym. Klikamy powiększ. Tutaj potrzebuję klapki z angorą. Klapki z angorą mam 80. Proszę bardzo. Jedziemy z koksem. Drugie powiększenie zrobione. Jedziemy trzecie powiększenie, czyli 43. Potrzebuję tutaj 90 pizzy pieczarkowej. Mam. Proszę bardzo. 43 powiększenie zrobione. Jedziemy z powiększeniem 44. Pizzy z czerwoną papryką 90 potrzebuję. Mam. Proszę bardzo. 45 powiększenie. Pieczony czosnek. Ciekawe, czy mam 90. Jest. Proszę bardzo. 45 powiększenie zrobione. Lecimy z 46 powiększeniem. Pieczony bakłażan 90 potrzeba. Oczywiście potrzebne są też monety. Monet mam dużo. Wymagany poziom ogrodowy 30 na 26. Proszę. Pyk, jedziemy. Następne powiększenie 47. Lody na patyku z białej truskawki. Ciekawe, czy mam tyle. Mam 80. Punkty krajobrazu 7000 punktów. O, widzicie, punkty krajobrazu wymagają. Ciekawe, ile później będą wymagać. Monety oczywiście. Jedziemy. Pyk. Następne powiększenie. Lody na patyku z herbaty matcha. Proszę bardzo, 32. No i dorobiłem sobie pięknie. Pyk. Można zrobić 48 powiększenie. Proszę bardzo. Jedziemy z koksem. Następne. 49 pole. Ser mozzarella. Proszę bardzo. Pyk. No to jedziemy. Pyk. Zrobiłem. Pięknie. 49 powiększenie. Robimy. Lecimy z następnym. 50. Otłuszczone mleko. Proszę bardzo. Oddaję. To, co tutaj jest, to widzicie. To następne. Lecimy z koksem. Następne powiększenie. Żółtko. Na szczęście mam żółtko. 90. Lecimy. Pyk.
Kolejne powiększenie. 52. Dżemów mam wszystkich dużo. Jestem pewien, że mam. Tak więc następne powiększenie zrobione. Proszę bardzo. Tutaj mąka migdałowa. Ciekawe, czy mam tyle. Jest. Jednak robiłem. Fajnie. Bo to jest niepotrzebne właściwie do niczego, jedynie co do tego powiększenia. Lecimy z następnym 54. Kurze pióro na pewno mam dużo. Mam tego w tysiącach. Tak więc proszę bardzo, pyk. Następne powiększenie. 55. Sok kokosowy. Tak, mam już soczek, tak więc oddaję. Robię 55. powiększenie. Proszę bardzo. Lecimy z następnym 56. Mrozą angorę akurat sobie robiłem, tak więc mam. Mam nastawioną angorę na robienie tego, tak więc fajnie. Pyk. Lecimy z następnym 57. powiększeniem. Kulka z angory. Na pewno mam wystarczająco, tak więc lecimy 57. powiększenie. Proszę bardzo. 58. Świeże mleko. Proszę bardzo. Oddajemy 100. Lecimy 58. powiększenie zrobione. Mamy następne 59. Pluszowa marchewka. Mam tego ponad 400, tak więc spokojnie mogę oddać 100. To jest piąty poziom gadżetu Angory. Tak więc lecimy z powiększeniem. Tutaj burger z dziczyzny. Proszę bardzo, mam na pewno. Lecimy. Pyk, to jest gadżet trzeciego poziomu. Burger maszyny. 110 pasza, fajnie, mam tego w tysiącach. Mogę oddać. Oddaję. Do przedostatniego powiększenia potrzebujemy półmisek owoców. Pyk, mam 68. No więc tutaj już jest trochę roboty, bo muszę sklikać maszynę piątego poziomu sok maszyny. No trochę roboty z tym jest, bo trzeba sklikiwać ręcznie sok maszynę za OP, ale zrobiłem to, proszę bardzo. Nie miałem tych półmisków owoców, bo zawsze pomagam widzom. Przynajmniej staram się pomagać widzom, gdy jestem dostępny. No i ostatnie powiększenie. Różowe wino, tak więc oczywiście mam to, robiłem to specjalnie. Właśnie w takim sensie, że jakby było potrzebne, to mam zrobione. I proszę bardzo, pyk, ostatnie powiększenie. Tu już nie będę robił tego, pokazywał oczywiście, zrobię sobie tutaj wszędzie grządki. Będę miał wszędzie dużo więcej grządek. Ja nie potrzebuję dekorować farmy, tak więc sobie grządeczki zrobię. No i tak oto wygląda efekt końcowy postawienia grządek. Proszę bardzo, ile tego tutaj jest?
To ja nie będę liczył. Ale przybyło mi sporo grządek. Sporo więcej doświadczenia na sianiu koniczynki. No i tak poziomy szybciej będę wbijał. Do 180 jeszcze dużo. Bardzo dużo. 53, niedawno wbiłem tak czy inaczej 179 wczoraj. No, tak więc oczywiście jeśli filmik się podobał, to zapraszam do zostawienia łapeczki, subika i oczywiście dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, pozdrawiam, papa, pa, cześć! Tu, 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 tu.